W dniu pierwszego kwietnia Federacja Przedsiębiorców Polskich przejęła e, przewodniczenie Radzie Przedsiębiorczości. Rada Przedsiębiorczości zrzesza największe organizacje w Polsce. Jest to dziewięć organizacji, które część z nich jest reprezentatywna, część co prawda nie, ale generuje z kolei duży zespół, który jest na pewno reprezentatywny jako część społeczna. Doceniamy to, co dzieje się dzisiaj zarówno po stronie obywateli polskich pomagających uchodźcom z Ukrainy, jak i po stronie rządowej wspierającej naród ukraiński w walce, ale uważamy, że nadszedł czas w tej chwili, żeby zająć się również gospodarką polską i oczekujemy od rządu, żeby w trybie pilnym przedstawił nam możliwość naprawy łańcuchów zbytu, jak również łańcuchów dostaw surowców, ponieważ zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku kierunek wschodni, czyli Rosja, Ukraina, Białoruś, były naszymi głównymi partnerami.